Kiedy ci piszę, czy szukasz wyzwania, zagraj na ekspercie. Tymczasem grasz na legendarce. Tak delikatnie trochę pograłem poza odcinkiem. Ale dużo nie zrobiłem w sumie. Tak naprawdę. Jestem ciekawy, w którym odcinku wyjdziemy na powierzchnię. W dużym skrócie. Bardzo dużym skrócie. To będzie chyba kolejny nudny odcinek. W ogóle nie wiem, ile już umarłem w ogóle na tym świecie. 40 razy. Spoko. Mega spoko. Czy to typowe, że cały czas używam liny? No chyba nie! Od kiedy lawa mi zadaje... A w ogóle, bo mam nową zbroję, tą z Tingu, co nie? I już nie mam... Ta poprzednia zbroja miała zredukowanie damage od lawy. Teraz do lawy umieram na hita. Nie wiem, ile razy ja w tym miejscu umarłem. Naprawdę. Czy ja w ogóle nie mogę po prostu zabudować tej lawy? Nie, to by było za łatwe. Dobra, zaoszczędzę parę żyć i to załatam. No, łatwiej poszło. Od kiedy Yellow Slime zadają 85 damage'a? Od kiedy? Nienawidzę boulderów. Nienawidzę. Traveling Merchant. Mam nadzieję, że ten. Który? Nie ten, no. Chłopie. Ten drugi, no przecież pochodnie by mi sprzedawał potki. Na killa. Chociaż tyle. Toż to cave jakiś. Kobłęby, może łóżko stworzę. Nie, no raczej nie starczy. O, dusza! Do jakiejś skrzynki mnie może zaprowadzi. Dawaj no, chłopie. Dusza jest chłopem? Aktualnie tylko obok mnie lata. Chyba nic mi nie wskazać nie chce. Jak tu normalnie biją się pod ziemi. Tig trochę. Ta dusza za chwilę wybuchnie. Dosłownie. Przyszła, dała mi nadzieję, może skrzynka jakaś, cokolwiek, ale nie.
Aktualnie. O! Ty idziesz czy wskazujesz? Chyba idzie. Nie. Umarłem od ciemności! I tam po prawej jest boulder obok lawy. Witaj, merchancie. Sprzedajesz coś, cokolwiek ciekawego? Akcesorium do budowania. Jedzenie, ale drogie strasznie, jak na moje standardy. Wróciłem. U góry jest domek. Widziałem. Dusza jednak coś wskazała. Zabłąkana była. Wow. Tam jest lid. Ale nie dojdę tam. Może uda mi się dojść do tamtego domu chociaż. Oczywiście bez umierania. Jest moja pierwsza skrzynka. O czym może się schować? Mam 1 HP. Biorę skrzynkę. Falling Stary w ogóle wypadają. Uwaga. To był trap chest! Nie wiem, ile już liny na tym świecie w ogóle zużyłem. Red Potion. Jakieś akcesorium. Double jump. Jezu, nie wierzyłem w to. I Red Potion. Red Potion. Red Potion, tak z szybkiej ciekawostki dla was. Daje trzy losowe efekty. Dobre. Trzy losowe efekty. Na 30 minut. A. To tam coś jest. Kurde. No ja nie wierzę, no czemu się nie obrócisz? To aktualnie nic ciekawego się nie dzieje. Naprawdę. Oprócz tego, że jakiś wielki zbiornik wodny jest.
Myślałem, że umrę z tego od mroku. A, zginąłem od Boldera. B, na prawo jest mega wielka lida. Jezu. Jest mega wielka i mega wielkie złoże Irona. Wow, tyle Irona to ja nigdy na tym seedzie tyle nie widziałem. To jest widok, który będzie raz na serię. Tyle Irona. Co ja mogę z tym zrobić? Normalnie stworzę sobie lepszy kipol. Jak nie umrę od uduszenia. Ale ja raczej nie umrę od uduszenia. Aż 55. Tyle to jest przez 3 trochę sztabek. Fajnie by było jeszcze trochę pozwiedzać i nie ginąć. Ugoń. Coś jest. Coś jest. Dosłownie coś. O, wyżej. Coś jest. No chyba, ale coś jest. Skrzynka! Ale trafiłem. Akurat się wkopałem pod Fart 1 na 3000. I to nie trap chest. Czemu kolejny? Nie będę narzekał, ale czemu kolejny? Czemu kolejny Cloud in the Battle? Jest jeszcze słabszy. Szkoda, kurde. Aha. Fajny boulder. Naprawdę fajny. Nade mną jest impreza slime'ów, więc raczej tam się nie przebije. Tu jest impreza wszystkiego. Tak potwierdzone, impreza wszystkiego. Przez jedną kratkę nikt nic nie zrobi. Mi chociaż. A ja będę atakował joja. Trochę to zajmie, więc cięcia. To wcale nie tak, że prawie się wysadziłem granatami. To w ogóle nie tak. Nie wiem, dlaczego tak w ogóle myślicie. Nie. Nie wiem dlaczego. Kompletnie nie wiem. Ani trochę. Zaczynam umierać z głodu. A nie, jeszcze nie zaczynam. Za chwilę będę zaczynał umierać z głodu. Najgorzej. O Jezu, ile ja ich biłem. Ale Chociaż trochę pieniędzy mało. Trochę gwiazd spadających. No też mało w sumie. Nie mam w ogóle glowsticków, to jest najgorsze. Nie mogę nic widzieć pod wodą. Nie. Nienawidzę tych boulderów, ja zawał kiedy zejdę przez te bouldery. Naprawdę. Już ich nienawidzę. Co? Tam jeszcze skrzynka była, kurde. Przyszedł Traveling Merchant. Nie umrzyj mi to tylko, dobra. No, nienawidzę slime'ów. No znowu ten, nie mógł przyjść ten, co pot sprzedaje chociaż. Naprawdę. Mam 7 HP. Jak on to zrobił, ten zombiak? Jak? Ciekawe, czy tym razem coś sprzedaje. No, musisz cokolwiek dobrego sprzedawać, merchancie. Nie mogę nawet ciebie kliknąć. No. No nie. Dusza mi przyszła, no. Skarb, może jakiś skarb, no rozumiesz, no to nie. Proszę, zaprowadź mnie do moich skrzynek XD. Czy jest taka szansa? No jest, ale mała. Prowadź, duszo, prowadź. Ej, ej, ej. <gasps> Life Crystal! Mój pierwszy! Lecę. Uwaga. Wow, mam 120 życia. Jestem ślepy. A nie, dobra. Jednak nie. To jest ta skrzynka, którą widziałem. <gasps> A już miałem mówić, jak ja to beznadziejny jestem. Nie jestem. Uwaga. Boulder, dwa eksplozywy. Tam jest kolejna skrzynka. Powaliło ich! Chociaż. Są tam dwie skrzynki. Chociaż to. Tym razem wezmę te skrzynki. Już nie wiem, jakim cudem dwa razy zginąłem w tym samym miejscu. No, dwa bouldery były. No chyba nie. Kolejne cloudy. Ten dynamit w ogóle zniszczył trochę tych kopera. Znaczy nic nie ma, co nie? Ubezpieczenie maksymalne, uwaga. Magic Mirror, wreszcie coś. Coś. Coś.
Wreszcie coś przydatnego. Kolejna skrzynka. Tu jest. No jest tu. No trident, ale trident się przydaje. Tak się wyszkoliłem, że już widzę tego darta u góry. Nienawidzę tych pułapek. Każdy chest prawie normalny, złoty, to jest trap. Dosłownie każdy. W sumie to nic ciekawego nie ma oprócz tego lidu tutaj. Nade mną. Tego lidu to w sumie trochę było. 80 mam. A slimy B tank. Tank, tank. Mało tego tanku mało. Nawet nie będę wydobywał. Nie chce mi się. Pol. Der. A więc widzowie, jako że połowa jest 13, 14 minut odcinka, widzimy się kiedy indziej.